Witam Was serdecznie, a w dzisiejszym odcinku prezentuję Wam Z Achillesa, ale jak widzicie, mam go w złotej edycji. I co Wam mogę powiedzieć? No, sami widzicie, wykonanie jest zarąbiste. Środek mamy tutaj chip, mamy plastikowy, ale tutaj to całe te obręcze, miecze, to jest zrobione z metalu i jeszcze jest pozłacane. Po rozłożeniu nasz Achilles, mamy do niego złoty dysk i tip driver taki raszujący. Zaprezentuję Wam, jak on lata po arenie. Achilles! Jak widzicie, żaden dzik nie lata nie wiadomo jak, ale cały czas sobie yy, krąży po arenie. Jak wiemy z odcinków, a nasz Achilles powinien być dyskiem zbalansowanym. Powinien mieć dużo staminy. W sumie taki dysk uniwersalny to powinien być. I do obrony, i do ataku. Mieliśmy nasze ataki z obronę i z przebijanie. Także zobaczmy, ile waży. czterdzieści pięć czterdzieści dwa. Naprawdę bardzo ciężki jest, ze względu na ten metal tutaj załączony u góry. Przejdźmy zatem do bitwy z Forneusem. No i tak się skończyła przygoda Forneusa. Jako że jego odcinkowym wrogiem był Wonder Valtryek, ja mam złotą wersję i naszego też mam złotej wersji. Zobaczymy, który z nich jest lepszy. Ale się gonią. Kurde, i Wonder już stąd nie wyleci. Nie zobaczymy na staminę, który poleci, ale powtórzę jeszcze raz tą bitwę. No, czyżby Achilles stracił parę? No, Achilles pierwszy stracił parę. Jeszcze raz.
Achilles goni go. O, tu będziemy mieli walkę. Zobaczymy, który jest stabilnie się utrzyma na arenie. O, Achilles. O nie, patrzcie. Valtryek wygrywa. Nieźle. Jeszcze dla porównania, jak wyglądają te nasze dyski. Fajnie, co? Dobra, lecimy dalej z bitwami, z gladiatorami. Teraz Slash Dragon. Aha, bardzo fajna bitwa. Achilles próbował go dwa razy rozwalić, niestety nie udało się. Na koniec Sztorm Valtryek. I to było masakryczne dla naszego Achillesa. Nie udało mu się. Co mogę powiedzieć o tym dysku? Jest bardzo fajny, jest naprawdę bardzo ciężki, jak na swoją klasę. I naprawdę jest godzien polecenia. Jeszcze te złote wstawki. Fajnie, że tu jest metal, nie plastik. Bardzo, bardzo fajny dysk. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.